Czy zauważyłeś, że o niektórych produktach spożywczych nigdy nie wspomina się jako o lekarstwie na nasze zdrowie? A jednym z nich jest burak. To skromne i dostępne jedzenie kryje w sobie potencjał, który może odmienić twoje życie, ale nikt o tym nie mówi. Dlaczego? Prawda jest taka, że burak, pełen składników odżywczych, jest naturalnym i potężnym lekiem, a przemysł farmaceutyczny nic na nim nie zarabia. W końcu po co mieliby promować coś, co można uprawiać w domu? Dziś ujawnimy, co przed tobą ukrywają. Przygotuj się, bo to, co ten korzeń może zrobić dla twojego zdrowia, zaskoczy cię. Czy kiedykolwiek wyobrażałeś sobie, że coś tak prostego jak buraki może być skutecznym rozwiązaniem różnych problemów zdrowotnych? Tak, ale mało kto o tym wspomina, a powód jest zaskakujący. Burak dzięki wyjątkowemu profilowi odżywczemu jest w stanie poprawić krążenie, wzmocnić układ odpornościowy, a nawet obniżyć ciśnienie krwi. Nie widać jednak żadnych reklam na jego temat i mało który lekarz zaleca jego spożywanie w ramach leczenia. Dzieje się tak dlatego, że buraki w przeciwieństwie do leków nie podlegają patentowaniu i nie generują zysków dla dużych firm. Promowanie naturalnej, dostępnej żywności, którą każdy może wyhodować w domu, nie jest interesujące dla branży uzależnionej od wysokiej i częstej sprzedaży. Zatem spożycie tego prawdziwego leku natury pozostaje poza centrum uwagi. Rzeczywistość jest taka, że chociaż zachęca się nas do spożywania produktów i leków uprzemysłowionych, buraki pozostają dla wielu nieznane. Zawiera naturalne związki, które pomagają zwalczać stany zapalne, zapobiegać chorobom i wzmacniać organizm od środka, a to wszystko w przystępny i naturalny sposób. Dziś ta prawda zostanie ujawniona. Burak to jedno z najbogatszych naturalnych źródeł składników odżywczych niezbędnych dla zdrowia organizmu. Oferuje potężną kombinację witamin i minerałów, które razem mają działanie przemieniające. Po pierwsze, mamy witaminę C, przeciwutleniacz, który wzmacnia układ odpornościowy i chroni przed infekcjami i stanami zapalnymi. Dodatkowo witamina C stymuluje produkcję kolagenu, pomagając zachować jędrną, zdrową i odmłodzoną skórę. Kolejnym niezbędnym składnikiem odżywczym jest żelazo, które odgrywa kluczową rolę w produkcji hemoglobiny. To hemoglobina transportuje tlen po całym organizmie, zapewniając zdrowy poziom energii i pomagając zapobiegać anemii. Dla tych, którzy czują się zmęczeni lub osłabieni, buraki mogą być potężnym sojusznikiem. Kolejnym ważnym składnikiem są naturalne azotany. W organizmie przekształcają się w tlenek azotu, który pomaga rozszerzać i rozluźniać naczynia krwionośne, co poprawia krążenie i obniża ciśnienie krwi. Efekt ten jest niezbędny dla zdrowia serca i może pomóc w zapobieganiu chorobom sercowo-naczyniowym, takim jak zawały serca i udary.
Betalainy to przeciwutleniacze odpowiedzialne za żywy kolor buraków. Neutralizują wolne rodniki w organizmie, zmniejszając stres oksydacyjny i pomagając zapobiegać uszkodzeniom komórkowym, które mogą prowadzić do chorób przewlekłych, w tym niektórych rodzajów nowotworów. I wreszcie mamy włókna. Buraki są bogate w błonnik niezbędny do dobrego trawienia. Wspomagają zdrową pracę jelit, pomagają kontrolować poziom cholesterolu i utrzymują uczucie sytości, przyczyniając się do zbilansowanej diety i dobrego zdrowia jelit. Dzięki tym wszystkim składnikom odżywczym buraki stają się kompletną i skuteczną opcją dla osób pragnących poprawić swoje zdrowie w naturalny i trwały sposób. Aby w pełni wykorzystać zalety buraków, ważne jest, aby wiedzieć, jak je prawidłowo przygotować. Jednym z najprostszych i najskuteczniejszych sposobów spożywania tego jedzenia jest surowe, w sałatkach lub sokach. Spożywany na surowo burak zachowuje wszystkie swoje składniki odżywcze i przeciwutleniacze, zapewniając skuteczniejsze działanie na organizm. Popularną opcją jest sok z buraków. Wystarczy zmieszać świeże buraki z odrobiną wody i, jeśli to konieczne, dodać odrobinę imbiru lub cytryny, aby poprawić smak i zwiększyć siłę przeciwutleniającą napoju. Sok doskonale poprawia krążenie i obniża ciśnienie krwi, dzięki naturalnym azotanom. Jeśli wolisz gotowane buraki, zdecyduj się na gotowanie na parze, które lepiej zachowuje składniki odżywcze niż gotowanie w wodzie. Gotowane buraki są doskonałym dodatkiem do sałatek, można je też wykorzystać jako bazę do pożywnych przecierów. Unikaj obierania przed gotowaniem, aby zachować w miąższu jeszcze więcej witamin i minerałów. Inną skuteczną alternatywą jest herbata z liści buraków. Liście są bogate w składniki odżywcze, zwłaszcza żelazo, i można je dodawać do pożywnej herbaty. Wystarczy zagotować liście przez kilka minut i odcedzić. Herbata ta pomaga uzupełnić spożycie żelaza i może być dobrą opcją dla tych, którzy potrzebują wzmocnić swój organizm. Włączenie buraków do swojej rutyny żywieniowej może być proste i bardzo korzystne. Dzięki tym praktycznym opcjom możesz w pełni wykorzystać składniki odżywcze i cieszyć się wszystkimi zaletami tego potężnego pożywienia dla swojego zdrowia. Skoro znasz już niesamowity potencjał buraków, czas podzielić się tą wiedzą. Wiele osób wciąż nie wie, jak bardzo ta prosta żywność może zmienić ich zdrowie w naturalny i przystępny sposób. Branża raczej nie promowałaby czegoś takiego, ale razem możemy zmienić tę rzeczywistość. Udostępnij ten film znajomym, rodzinie i grupom dyskusyjnym. Im więcej osób wie o ukrytych zaletach buraków, tym bardziej ta wiedza może każdemu pomóc. Wyobraź sobie różnicę, jaką możemy zrobić, ceniąc tak dostępną i skuteczną żywność. Wpisz w komentarzu słowo burak, aby pokazać, że ty również jesteś częścią tej zmiany. Rozpowszechniajmy tę prawdę i zachęcajmy więcej osób do korzystania z tego naturalnego zasobu w celu zdrowszego życia.